EkoGas, dzień dobry. Audi S6 z silnikiem 4.2 V8, 340 koni. Instalacja gazowa, jaką zamontowaliśmy, to QMax Plus z podłączeniem do OBD. Tam znajduje się komputer, wtryskiwacze, reduktor do ponad 400 koni oraz elektrozawór gazowy. Przewody Faro o średnicy 10 mm. Przełącznik benzyna-gaz w tym oto miejscu. Zbiornik o pojemności około 70 litrów w miejscu koła zapasowego. Pozwoli to na zamknięcie tej pokrywy. Oczywiście pokrowiec na koło zapasowe i wlew gazu w klapie benzyny. Koszt systemu to 5000 zł brutto. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.